Chocolatito, czyli Roman Gonzalez, bokser z Nikaragui, były mistrz świata w czterech różnych kategoriach wagowych, od wagi słomkowej po wagę supermuszą. Jego przezwisko znaczy mała czekoladka i nadał je Gonzalezowi jego rodak, legendarny pięściarz Alexis Arguello. Pod jego wodzą Chocolatito był prawdopodobnie niepokonany podczas kariery amatorskiej, wygrywając około 88 walk. Roman przebił swojego mentora, gdyż Arguello był mistrzem świata tylko w trzech kategoriach wagowych. Nie bez powodu Chocolatito w 2015 i 2016 uznawany był przez magazyn The Ring za najlepszego zawodnika bez podziału na kategorie wagowe. W ringu po mistrzowsku porusza się na nogach, przez co jest w stanie wywierać presję na przeciwnikach i zmienia kąty, z których walczy, co przydaje się w ofensywie, aby zaskoczyć, a także umożliwia mu unikanie uderzeń rywali. Największym atutem Chocolatito jest umiejętność składania płynnych kombinacji z ciosów, którymi rozbija rywali. Walki Romana Gonzaleza, które polecam, to niezwykle zacięta trylogia z Juanem Francisco Estradą, walkę z Akirą Yaegashi i walkę z Carlosem Cuadrasem.